Witam na kanale, z tej strony ponownie Bomber. W związku z tym, że w grze pojawiły się nowe skrzynki za srebrne lwy, postanowiłem, że otworzymy sobie około setki i zobaczymy, czy coś ciekawego nam wypadnie. Jeżeli materiał Wam się podoba, to pozostawcie łapkę, suba, komentarz pod tym materiałem, a także wbijajcie do mnie na serwer Discord, link macie w opisie materiału. Przeskakujemy do skrzynek. Ok, będę otwierał po pięć skrzynek i zrobimy około setki, może trochę ponad. No dobra, czas na pierwsze skrzynki i zobaczymy, co tu ciekawego nam wypadnie. Mamy pięć sztuk i odpalajmy to. No okej, na początku nic ciekawego, sto tysięcy, spoko, może być sto tysięcy jak na pierwsze losowanie, całkiem okej. Mamy pięć skrzynek, okej, teraz będzie dziesięć. I co my tu mamy? Znowu kasy, trochę rozkazy, zakłady i uniwersalne użycia. Może być. Uniwersalnych użyć oczywiście nigdy za mało. Kolejna piątka, czyli piętnaście. No dobra, znowu nic. Idziemy dalej. Teraz będzie dwadzieścia. Trzeba było otwierać po dziesięć sztuk. Bo tak po pięć. Ale ten film był strasznie krótki. O, znowu sto tysięcy. Czyli już ok. dwieście tysięcy nam się wróciło. dwadzieścia pięć teraz będzie. Obym się tylko nie pomylił w którymś momencie, bo nie ogarnę już. O, sama kasa. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści pięć, mamy sześćdziesiąt, no sto dziesięć tysięcy. Dobra, to już mam trzysta tysięcy ponad wróciło. trzydzieści skrzynek w tym momencie otworzyliśmy. Znaczy otwieramy trzydzieści. Tak, to już mamy trzydzieści otwartych. Trochę kasy, dobra. No i zakład. trzydzieści pięć skrzynek w tym momencie. Mniej więcej w tamtym roku przy około trzydziestu miałem już coś fajnego. Tutaj na razie najfajniejsze co to sto tysięcy. Także dobra, kolejne pięć. Czyli teraz będziemy mieli czterdziestą skrzynkę w tym momencie. Czy coś? No jest coś fajnego, dobra. Mamy pół miliona, czyli już prawie milion nam wrócił. Tam mieliśmy trzysta tysięcy, tutaj pół miliona. No to może być, że około miliona już nam wróciło. Teraz będzie czterdzieści pięć. Nie, teraz będzie słabo.
No ale zobaczymy zaraz, może coś kolejnych wypadnie. Teraz będą pięćdziesiąte skrzynki, a raczej pięćdziesiąta nam zaraz padnie. Mm, nie, nic ciekawego. Trochę kasy. No fakt, fajnie, że tej kasy trochę wróci. Dobra, pięćdziesiąt pięć. I co my tu mamy? Uuu, mamy coś, mamy coś, jakiś pojazd. Mamy pojazd trzy zero, Wielka Brytania. Z tego co pamiętam, to jest chyba z działem pięćdziesiąt siedem milimetrów. Muszę to sprawdzić, tak mi się wydaje, ale to jest całkiem fajny pojazd. Dobra, to mamy przy pięćdziesiątej skrzynce coś nam wypadło. Teraz będzie pięćdziesiąt pięć. Nie wiem, czy już się nie pomyliłem z tymi skrzynkami. Mam nadzieję, że nie. Ale nic na razie oprócz... Yy, znaczy w zasadzie nic na razie. No już coś wypadło, także mamy, mamy czołg. Teraz będzie sześćdziesiąta skrzynka. Mamy czołg, mieliśmy pół miliona, mieliśmy trzy, po, trzy razy po sto tysięcy. No to, ej, no to spoko, już ten, ten opening nie jest taki zły. E, sześćdziesiąta piąta skrzynka w tym momencie. Ponownie kasa. Okej. Wróciła nam jedna skrzynka jakby. Tu teraz będzie siedemdziesiąt. Mam wrażenie... O, coś znowu wypadło. Co to jest tym razem? Kupon, kupon, kupon. Nie, to oznaczenie. Oznacze... Szczęki rekina to są. Okej. Ja chyba wiem, które to są. I to są całkiem fajne szczęki decal. Szczególnie do samolotów. One są naprawdę rzadkie. Yy, I pomyliłem się. siedemdziesiąta chyba piąta skrzynka w tym momencie nam zaraz pęknie. Albo siedemdziesiąta. Chyba siedemdziesiąta piąta to była. Dobra, to teraz będzie osiemdziesiąt yy, skrzynek. No i co tutaj mamy? A, ma nic nie mamy. Dostaję od was takie pytania, czy warto jest w ogóle otwierać te skrzynki. Dobra, osiemdziesiąta piąta skrzynka zaraz padnie. No wiecie, jak macie kasę, no to czemu nie? Jeżeli... O, okej, coś wypadnie znowu? Znowu pół miliona. Dobra, to jest git. To już około półtora miliona na pewno nam wróciło. Dobra, lecimy dalej i zobaczymy, co tutaj nam wypadnie. Mamy jeszcze trochę kasy. I co? No dobra, no, no coś tam wypadło. Jeszcze raz. Ale myślę, że zaraz będziemy kończyć.
Tutaj, okej, o, tutaj jest całkiem lepiej. Dużo lepiej. Pół miliona, pół miliona, oj, sto tysięcy, sześćset koła. Może otworzymy sobie jeszcze raz, ale to już będzie ostatnie tak naprawdę otwarcie. Ale i tak wyszło całkiem spoko. Teraz wypadnie pojazd wysokoerowy. Nie, niestety nic. W sensie coś, ale na pewno nic interesującego. No dobra. Myślę, że to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o skrzynki. Ciekaw jestem, czy wam udało się zdobyć coś fajnego. Jeżeli tak, to dajcie znać. A ja będę się już z wami żegnał. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się. Cześć!